Szef E A, który miał okazję zagrać w następnego Battlefielda, przekazał informacje na temat kolejnego Battlefielda i zapewnił, że będzie to O ja pierdolę. Siemaneczko ludziska, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj radzę wam dobrze zapiąć pasy, bo mam dla was prosto z E A fenomenalne, genialne, fantastyczne, niesamowite, przepotężne informacje na temat kolejnego Battlefielda. Oczywiście cały ten wstęp to był taki mały trolling z mojej strony, jeden wielki sarkazm. Jeżeli ktoś tego nie skumał, no to jest mi troszkę smutno z tego też powodu. Ale będzie troszkę nam dzisiaj do śmiechu, bo szef E A przekazał informacje na temat kolejnego Battlefielda. I nie są to informacje, które chcielibyście poznać, które chcielibyście usłyszeć. A, i są to informacje dosyć bardzo kiepskie i jednocześnie żenujące. siódmego maja odbyło się spotkanie inwestorów E A i podczas tego też spotkania inwestorów przemówił szef E A i co nieco zdradził na temat następnego Battlefielda. Jak już mówiłem, nie są to rzeczy, no, które chciałoby się usłyszeć. Mianowicie nowy raport finansowy Electronic Arts przyniósł sporo informacji na temat kondycji wydawcy, jednakże uwagę graczy przyciągnęła wypowiedź prezesa Andrew Wilsona, który miał okazję zagrać w następnego Battlefielda i zapewnił, że będzie to kolejna niesamowita usługa. O ja pierdolę. O, a co jest najgorsze, za każdym razem, kiedy Andrew Wilson mówi na temat kolejnego Battlefielda, to mówi o nim bardzo, bardzo źle. Wcześniej mówił o tym, że kolejny Battlefield to fenomenalne doświadczenie, to coś nowego, coś totalnie innego, a teraz dowiadujemy się, że kolejny Battlefield to kolejna niesamowita usługa, czyli już wiemy, że będzie to bardzo, bardzo przepotężny live service. I oczywiście pewnie też już wiecie, że do tej pory, jeżeli chodzi o live service, to Battlefield no nie radził sobie najlepiej, no ale tak to już jest. Zawsze mogliby wrócić do tego całego modelu premium i coś mi się wydaje, jeżeli gra faktycznie miałaby być kiepska, to nawet mając ten system premium, to ta gra jak i mapy też by były kiepskie, ale mniejsza z tym, skupmy się na tym, co mówił szef E A Andrew Wilson. Bo powiedział jeszcze nam coś takiego, że nad projektem pracuje największy zespół w historii marki oraz sam Wilson pochwalił się tym, że jest podekscytowany tym, co zobaczył i w co zagrał podczas wizyty w studio E A DICE Jak też wcześniej wspomniałem, całość podsumował jako kolejna niesamowita usługa, ale niestety to, co on powiedział, ach, bardzo kiepsko się odbiło, jeżeli chodzi o graczy, o społeczność. Komentarze są bardzo, bardzo negatywne. No sorry, jeżeli jedyne informacje, które podajesz o przyszłym projekcie, to są informacje typu nowe doświadczenie, niespotykane doświadczenie, coś nowego, kolejna niesamowita usługa, no to trudno, żeby fani marki, gracze, no podeszli do tego optymistycznie. Fani Battlefielda, szczególnie oni, chcą, żeby kolejny Battlefield był Battlefieldem, a nie grą, która tak naprawdę nie wie, czym chce być. I obawiam się, że może być powtórka z B F A dwa tysiące czterdzieści dwa. Nie nakręcam się, wam też radzę się nie nakręcać, nie róbcie żadnych preorderów ani nic. Nie bójcie żaby, dostęp do bety zgarniecie, nie robiąc praktycznie nic, bo te klucze zawsze są rozdawane na lewo i prawo. Z drugiej strony są też głosy, że E A oraz DICE starają się zagrać bardzo zachowawczo i bezpiecznie, że ten Battlefield kolejny ma być dosyć taki bezpieczny, ma to być teren, który już gracze poznali, w sensie takim, że nie będzie to coś, czego mogliby się nie spodziewać, tylko taki typowy Battlefield z kolejnym numerkiem. Niby to fajnie brzmi, ale ponownie to tylko są i wyłącznie plotki, nie jest to żadna oficjalna informacja, więc tutaj brałbym to z przymrużeniem oka i standardowo zaczekał, aż w końcu jakieś sensowne informacje prosto ze źródła się pojawią, bo jedyne informacje, jakie dostajemy, to od <laughs> szefa Electronic Arts i mówi o takich rzeczach, które niestety no, są bardzo mało optymistyczne, wręcz mega negatywne. I jak mówiłem, no opinie i komentarze graczy i fanów Battlefielda są dosyć, dosyć kiepskie i coś czuję, że liczba preorderów będzie bardzo kiepska, jeżeli chodzi o Battlefielda siedem, czy jak on tam się będzie zwał. Jeżeli oni tak zaczynają mówić o tej grze, to ja się boję, co będzie z faktycznym marketingiem, kiedy ta maszyna już w końcu ruszy. Jedno jest pewne, trailery do kolejnego Battlefielda będą pewnie mega top, co zresztą zawsze ta ekipa odpowiadająca za trailery udowadnia, że oni potrafią w trailery. Fajnie, że teraz na sygnale bagiety przejechały, no ale mniejsza z tym, mam nadzieję, że nie po mnie. Ale wracając do kolejnego Battlefielda i do tego, co mówił Andrew Wilson, no jest to bardzo, bardzo kiepski komentarz z jego strony, który no nie jest optymistyczny, nie generuje żadnego hype'u, ani nic. Rodzi się pytanie, kiedy w końcu ta machina ruszy, kiedy w końcu nam go pokażą, tego nowego Battlefielda. Zgaduję, że może w tym roku coś, może i też nie, bo wszyscy wiemy, że ta gra wychodzi dopiero <laughs> W dwa tysiące dwudziestym piątym, więc w tym roku nie liczyłbym na żaden jakiś zwiastun, może jakaś zajawka, coś tam będą przebąkiwać, może na Summer Game Fest, mm, może na Gamescom. Ale jeżeli coś by pokazali, to pewnie byłoby to jakieś tam pięć dziesięć sekund i do widzenia. Na tym koniec. No ale wtedy zabiliby resztki hype'u, które zostały na B F A dwadzieścia czterdzieści dwa, a tego by robić nie chcieli, no bo mimo wszystko jeszcze jako tako na nim zarabiają. No nic, zobaczymy, co czas pokaże na tą chwilę o kolejnym Battlefieldzie. Nieoficjalnie wiemy tyle, że ma to być daleka przyszłość, ma to być bezpieczna zagrywka, a oficjalnie od samego szefa E A i to jest najlepsze. Wiemy, że będzie to kolejna niesamowita usługa. Jeżeli chodzi o takie oficjalne informacje, to takich oficjalnych informacji nikt słyszeć nie chciał. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jeżeli wam się spodobał tenże film, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie suba z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, miłego dnia. Peace yo!
You're all fucking welcome.